Do czego się nadaje jednorazowy długopis? Do kosza. Pióro to jest coś, do czego chciałbym Państwa zachęcić i powodów jest przynajmniej kilka. Po pierwsze, pisze się piórem ładniej. Po drugie, ta, ta, ten efekt estetyczny, on wynika z tego, że pióra się używa łatwiej, wygodniej, nie trzeba nim tak naciskać, jak często jednorazowym długopisem, którego jakość no, też często jest wątpliwa. Um, ładniej, łatwiej. Jakbym miał dodać do pudełka z piórem ulotkę i napisać na niej skutki uboczne, to bym chyba dodał, robi niezwykłe wrażenie na ludziach. No, ile razy wyciągam swoje pióro, czy to, nie wiem, w, u mojego klienta, czy w jakimś urzędzie, no gdziekolwiek, gdzie trzeba podpisać jakieś dokumenty, to zawsze spotykam się z jakimś miłym komentarzem, kto to jeszcze dzisiaj używa pióra, ale to eleganckie, jak, jak pięknie wygląda podpis złożony właśnie piórem. Ładniej, łatwiej, robi świetne wrażenie. Ale to są takie rzeczy, które no, wymieniam, bo, bo trzeba o nich powiedzieć przy omawianiu takiego tematu, ale nie są najważniejsze. Najważniejszą rzeczą, jeśli chodzi o pióro, jest nauka, która płynie z posiadania czy używania pióra. A ta nauka, gdybym miał ją ograniczyć do jakiegoś krótkiego sformułowania, krótkiego zdania, to, to powiedziałbym tak, to jest taka nauka o tym, że, że naprawianie czy odnawianie um, czegoś jest postawą o wiele lepszą niż, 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 niż takie konsumpcyjne używanie i wyrzucanie i branie kolejnego, kolejnego, kolejnego. Jak się pisze jednorazowym długopisem, to człowiek się uczy właśnie tego, nie? Coś biorę, zużyję się, wyrzucam. Inna kwestia, to jest tak tanie, że nie muszę w ogóle o to dbać. Jak gdzieś zgubię, zostawię, nieważne. Jeśli się zainwestuje w dobre, porządne pióro, takie, o którym człowiek marzy, to trzeba o nim myśleć, trzeba się zastanawiać. Czy ja mam przy sobie, wychodzę z domu, sprawdzam, czy wziąłem, wracam, nie wiem, z biura, skądś tam, myślę, prawda? Szanuję ten przedmiot.
Ale ta najważniejsza rzecz, jeśli kończy się atrament, to przynajmniej tak jest w moim modelu, mam pojemnik z atramentem, do którego zanurzam pióro, kręcę tutaj tą główką, mechanizm sprawia, że to, ten atrament z powrotem dostaje się do pióra i znowu mogę nim pisać. Naprawiam. To jest postawa, której dzisiaj, myślę, nam brakuje, a o którą bardzo wiele ludzi zabiega dzisiaj pod taką, pod takim sztandarem postaw proekologicznych. Tego uczy nas też elegancja, to, co kryje się, powiedzmy, za etykietą, za savoir-vivrem, to, co stanowi ducha tych dziedzin. No i uczy nas też taka drobna rzecz, jak, jak ten przedmiot, jak pióro. Tak sobie myślę, że to jest chyba wciąż dobry pomysł na prezent dla kogoś młodego. Ja swoje pierwsze pióro dostałem w szkole podstawowej i od tamtego czasu piórem piszę. Chyba wciąż się jeszcze w szkole piórem piszę, a nawet jeśli częściej na komputerze, to może wręczenie komuś takiego pióra byłoby zdarzeniem na tyle intrygującym i ciekawym, że ktoś taki by się był gotów do tego przekonać i może nawet hobbystycznie używać, ale wierzę w to absolutnie, że to jest wciąż rzecz, która nas może czegoś niezwykłego nauczyć. Dbałości o pewne rzeczy, właśnie tego przekonania, że naprawianie jest lepsze niż zastępowanie czegoś czymś nowym, niż taki konsumpcjonizm. No i chyba jest to taki najmniejszy przedmiot, który jest po prostu piękny. Ja się czasem śmieję, że gdybym miał na bezludną wyspę zabrać jeden przedmiot, tylko jeden, to nie wiem, czy by to było pióro, czy filiżanka, bo to są rzeczy, które są absolutnie moim zdaniem przepiękne, więc jakbym już tam trafił, chyba skazany na, na marny koniec, to te tortury ostatnich chwil życia chciałbym spędzić na kontemplacji i podziwianiu pióra na przykład.